Znowu pierdolony Hanek, na pewno kurwa będzie miło w chuj, nie?
Zaraz się ruszę sekundę, coś patrzyłem.
Spoko, ja szukam Hanka obecnie. Sam się kurwa oślepiłem, ja pierdolę po prostu. Detonit masz, no.
Kurwa, no do chuja, co to ma być za jebane gówno po prostu, no.
To jest gówno gra tak zwana.
Detonit kontra, kurwa, Lord Sithów.
No.
Jebane. I te F P S zero, kurwa, tak jest. Tak jest, kurwa.
Lewa.
Niezniszczalny luk, tak jest, przynajmniej się rozjebie, tak, masz rację.
Ale jego nikt nie zbalansuje, nie kurwa. A na jakim plecy mamy w ogóle? Żaba kurwa.
Anakina trzeba robić.
Tak, znaczy, no fajnie kurwa. No i mam dziesięć puszów kurwa, ciemna strona gówno, fajnie. No spierdalaj cię oto jebana kurwa pierdolona. Jebany cwelu kurwa.
Nie stanowisz żadnego wyzwania.
Mmm, perfekto.
O, to było ładne.
Tu.
No, w dupie za to będzie coś jakiś, jakiś kurwa mind. Masz na ryj, kurwa, patykiem. Aha.
Czekaj, z góry będę na nich napierdalał.
To nie zrobił.
Żaba ci... Dobra, żaba spierdala od ciebie. Masz duela.
Lepiej uciekaj. Sprawdzić sprzęt i śpieszyć się.
Oczywiście, kurwa, nietrafialny.
No tak.
Wielce push, kurwa. O, Łukasz, kurwa, citerski.
Tak, nie mietają tak wszyscy.
Tak, i jego, kurwa, nie zabiło, oczywiście, kurwa. Dobra. Żabę mam do góry. A, frajerze, z miotacza go rozjebałem, kurwa, zajebiste tło. O kurwa. Tak, kurwa, jestem w chuj wysoko nad nią i kurwa tym gównem wyjebał, fajnie. Tak, kurwa, w locie se może spierdala wszystko, kurwa. Sraka generalna. Weź tego, e! Makina. Jebany frajer.
Może kurwa zdechnij tym Anakinem w końcu. Farcie jebany. No kurwa zdychaj. Śmieciu, no. Dobra. Pierdolę, jaką kurwa skacze kwadratowo. I chuj. No, kurwa tak. Tego czycenie przecież tak wysoko w górę, kurwa działa.
Fajne duszenie.
Widziałem? No, no zajebiste w chuj, dobrze działa, kurwa.
A, pałę, tak jest, masz szansę ze mną.
Jak ktoś strzela. A tu jest ten frajer jebany. I tytoń, kurwa, oczywiście, ja pierdolę. Jedziesz go. Dobra. Plecy Anakin i Luke chyba. Kurwa!
Jeszcze podczas tego, jak go dusiłem, to mnie goś walnął.
No ja pierdolę i ta szmata, kurwa, mnie prawie zajebała.
No.
Ja pierdolę, kurwa.
Ja go duszę, on mnie jeszcze walnął, jak ja go duszę, no to chuja pana.
Kurwa, tamtego frajera... Ale tamtego frajera bym ci zabił, to nie, to mi się, kurwa, jebany Anakin wyjebał, kurwa. No śmieciu pierdolony, kurwa, frajerz. <clears throat> Tak.
Widziałem, widziałem.
W, w górze, kurwa, byłem. Kurwa, w jebanej górze. Fajnie, kurwa. Kurwa, ja pierdolę, po prostu jakie gówno, kurwa. Nie, naprawić bugi, nie, kurwa. Jakieś gówno, kurwa, nerwić, jak pierdolę, kurwa. Kurwa, Palpatine jeszcze, Anakin, nie, kurwa, chuj, kurwa. Że kurwa naprawili te jebane napierdalania, jak jestem kurwa w górze. Nie, tego nikt kurwa nie naprawi, po chuj. Do mnie jakaś pizda strzela, chuj wie skąd oczywiście. A, w środku jest, kurwa, niewidzialny. No, fajnie. Ja pierdolę, to ja to sam zostałem, kurwa. Idź do chuja.
Dajcie mi zrobić swoje.
Rakiety zadziałają? Wow, kurwa, zadziałały, ale go nie zabiły, kurwa. No, zabij mnie jeszcze, kurwa, cheaterze jebany. Aha. Y, miał tą dwójkę, nie? Czwórkę, znaczy Anakin. Przestała mu działać, a ja nadal w powietrzu byłem, kurwa. Także big content.
Kurwa, no po prostu usunę to zaraz. Zaraz się wkurwię, to usunę, po prostu to już przesada. Nie można spokojnie w to zagrać.
No i będziemy se grać w jedynkę.
Nic nie będę grał, pierdolę, kurwa. Nie można spokojnie w to zagrać do chuja.
Ja pierdolę te zdolności z opóźnieniem, jakie to jest gówno, kurwa, wszystko. Nie jest, kurwa, po prostu. Nie, z miotacza go zabiłem, sukces, kurwa. O, frajer Anakin, kurwa, cheaterski jebany.
Sukcesywnie. No jest frajer tym Hankiem. A, ty wziąłeś jeden.
Tak.
Trzech kurwa strzelców, ja pierdolę po prostu. O, Luke śmieszny, kurwa. A rakiety cię zabiją? Nie, kurwa. Ci ty oni chuj. Spierdalę, szmato. Łatwo.
Idę do tego Luka czego stać, kurwa, jebany lakerze.
Wal go, wal go, wal go, wal go. Debil, debil i chuj. Łatwo. S, kurwa. Pierdolone pizdy.
A na chwilę słowo.
Ta. Czekaj, tu jest jeszcze ten frajer. Czy on zdechnie, kurwa? Hanek jest, kurwa, nieśmiertelny. Pod nami. Ciota gdzieś spierdoliła, nie wiem, kurwa. To jest fajne, ja kurwa mogę komuś na plecy wjebać, nie, a ty strzelasz z frontu.
Do widzenia.
Kurwa, ma jetpack mi się skończył.
Łukasz.
Tak, czekaj. Kurwa, ma żaba jeszcze weszła.
No tak.
Jaki debil, kurwa.
Padła.
O, wypierdalaj. Kurwa, znowu mi się jetpack jebany skończył. Ja pierdolę.
Jestem na górę dalej, ale mam obiego.
No come on, szmato.
O.
O, brawo ty.
A kurwa.
Pizdę, kurwa.
Koniec z gierkami.
Wypierdalaj. Łatwo.
No i tak się kurwa gra.
Pod nami Anakin jebany.
Niech się kurwa nie gra do chuja. To trzeba grać jak kurwa debile.
Ja pierdolę.
Ukrywanie się nie ma sensu.
Ci tylko spierdalają, no co mogę zrobić?
Kurwa, um, umieć grać, kurwa. Wuj.
Nie, nie, po chuj.
A, jeden raz wyszedł, kurwa. Dwóch wyszło, bo jeden jest nowy.
I cyk. I cyk kuber rakiety, kurwa.
Proszę bardzo, kurwa, możemy tak grać, jak chuj. Kretyńsko.
Pure soul cool, kurwa. Ja pierdolę.
Za, za sekundę zdaj sobie film.
Widzia widziałem, widzia Anakin znowu. Znaczy się będzie spierdalał, kurwa, po mapie.
Niech spierdala, proszę bardzo.
Tak, kurwa, przez pół mapy mnie będzie, kurwa, przyciągał za chwilę. Tak, kurwa, było.
O, do widzenia, kurwa.
O, Luke, Luke, Luke.
O, dwóch zostało. Dlaczego? No nie chcą z nami grać? Bo tak łatwo im szło, jak mieliśmy Jedi.
Ten poza mapę, kurwa, wyjebał, nie? I on tu chyba chce zdechnąć albo coś. Wow, popchnąłeś mnie, ale kurwa dobry jesteś, ja pierdolę.
Padebila, no ja pierdolę po prostu. Masz kulki, to wal. Ja pierdolę.
To jest, kurwa, tak.
I se tak za nim kurwa leciałem i go zajebałem. No kurwa, po prostu big content.
Oto Hanek, Hanek.
Tak? No nie może być. O. Ale strzela do ciebie, mnie nie widzi.
No. Wow, Lukas do mnie przyszedł i mnie zabił. Nie! Nie może tak być.
Wow, detonit kurwa z metra, ale kurwa fajny jesteś. Yy, kurwa, on się może turlać metr pode mną, ale kurwa je, jebany miotacz mu nic kurwa nie zrobi. No po prostu kurwa big content jebany.
Napisz jeszcze S.
Ta.
Kończę to.
No come on, Luke, come on, come on, kurwa, co się blokujesz? Nie blokuj się, kurwa. Ja też nie mam bloku. O, Anakin śmieszny, kurwa.
Omamiaj i zdobywaj.
Big contentowo się cofnę chyba. O, tu jest Luke. Oczywiście poszedł na pałę, kurwa, nie? Bo co on frajer zrobić? Masz pod sobą y, szmatę chyba.
Wiem.
Ten czeka, aż mi się jetpack podładuje i lecę. A, masz do góry jeszcze kogoś. Luka śmiesznego. Za tobą jeszcze.
Wiem.
Kurwa, fajnie, jebany półspowy, kurwa, mapy. Mm, chujnia. Jeszcze kurwa Majtika dostałem, ja pierdolę.
Nie macie szans.
Pierdolone pizdy. Spierdalaj, ten pierdolony Anakin, kurwa, z dziesięcioma puszami, kurwa jebanymi. Kurwa, banar i chuj. A, ktoś wziął kurwa jebanego Hana, wiesz.
No i co z tego?
Kurwa, ja się ruszać nie mogę.
Pierdala.
Ja pierdolę i z powy kurwa mapy dostaję. Mhm. Kurwa na pewno. I kurwa dziesięć puszy na jebany ryj i chuj, kurwa. Y, a tak, on wiedział, kurwa, gdzie jestem. No kurwa, tak było. Mhm. Jebane cioty, kurwa pierdolone. Kurwa, tym Hanem to banar i chuj, kurwa, ja pierdolę po prostu. Za tobą.
Wolałbym wziąć cię żywcem.
Gdzie ze mną, co?
Znaczy tu Han strzela sobie. O, co zdycha się, kurwa, cioto? Jak kurwa mi przykro, no patrz. O, brawo ty. Wypierdalaj.
No.
Ez i chuj.
Kurwa, gość ma jedenaście koła, pisze S, no.
Pierdolone pizdy.
dziewięć kili, kurwa, pisze S.
Co ty, jakie kili, kurwa, jeszcze pewnie asysty w tym są.
Eliminacji ma dziewięć, pisze S, no, no naprawdę S.
Kurwa, co ty chcesz? Czy cię kurwa we dwóch trzeba gierkę kurwa kierować, bo dwa boty w teamie.
Bo reszta, reszta, <laughs> reszta, kurwa, debili. Gość dziewięć koła, ten czternaście, no to chociaż tyle, że ten coś tam robił.
Tak. Tak, ale on zdychał za chwilę, kurwa, nie?
A ten, tym molem, kurwa, no to się nie...
Nie idź.
Nie, nie można sobie pograć w spokoju Wederem, nie, trzeba, kurwa, Aiden, bo nie się nie da, przepraszam, tak.
No ale on, on tą fazmą zgony, kurwa, tylko nabija, no bo ja pierdolę, mam tylko dwa zgony, kurwa, nie? I to na farcie, bo Anakin mnie jedno, kurwa, w powietrzu, to ja pierdolę po prostu.
Tam cztery.